Nigdy nie myślałem, że wrócę do tego domu. Zapach starego drewna i wilgoci uderzył mnie jak cios w żołądek, gdy tylko otworzyłem drzwi. 3 tygodnie minęły od pogrzebu moich rodziców, a ja w końcu znalazłem odwagę, żeby stawić czoła zadaniu sprzątania domu, w którym dorastałem. Każdy pokój przechowywał wspomnienia, każdy przedmiot opowiadał historię. Ale to na strychu, między zapudłami i meblami przykrytymi białymi prześcieradłami, moje życie zmieniło się na zawsze. Był to szary listopadowy wieczór, typowy dla polskiej jesieni. Deszcz lekko bębił o dach, gdy wspinałem się po skrzypiących schodach prowadzących na strych. Moja matka zawsze mówiła, że tam na górze są tylko staroci, rzeczy bez wartości. Ale coś przyciągnęło moją uwagę. Drewniane pudełko ukryte za starą szafą, jakby ktoś celowo próbował je schować. Moja ciekawość okazała się silniejsza niż zmęczenie. Gdy otworzyłem pudełko, znalazłem dziesiątki listów pożółkłych od czasu, związanych wyblakłą czerwoną wstążką. Pierwszy list, który wziąłem, był napisany eleganckim, ale drżącym charakterem pisma, jakby powstał w pośpiechu lub ze strachu. Pierwsze słowa zmroziły mi krew w żyłach. Jeśli to czytasz, poznasz prawdę o nas. Był podpisany przez kogoś o imieniu Katarzyna i nosił datę grudnia 1979 roku. Moje ręce drżały, gdy trzymałem ten pierwszy list. Papier był pożółkły i kruchy, ale słowa były doskonale czytelne. Katarzyna pisała o chłopcu, o tym, jak została zmuszona do oddania go, o tym, jak jej życie zostało zniszczone przez potężnych ludzi, z którymi nie mogła walczyć. Ale to, co mnie najbardziej szokowało, to gdy wspomniała konkretne szczegóły, znamię w kształcie półksiężyca, alergię na truskawki, skłonność do leworęczności. To były szczegóły o mnie. Usiadłem na zimnej podłodze strychu, otoczony dziesięcioleciami kurzu i sekretów. Rzeczywistość zaczęła się rozpadać wokół mnie jak mokry papier. Miałem znamię dokładnie takie, jak opisała. Byłem leworęczny od dzieciństwa. I tak, truskawki zawsze wywoływały u mnie pokrzywkę. Jak ta nieznajoma kobieta mogła znać tak intymne szczegóły o mnie? Czytałem dalej, a każde słowo było jak pchnięcie nożem. Katarzyna opisywała, jak została oddzielona od syna, gdy miał zaledwie 2 lata. Mówiła o mężczyznach w ciemnych garniturach, którzy pojawili się w jej domu w Krakowie, o dokumentach, które zostały sfałszowane, o groźbach, które zmusiły ją do milczenia. Powiedzieli, że jestem za młoda, za biedna, za problematyczna, żeby wychowywać dziecko, pisała. Ale byłam jego matką i nic nie mogło tego zmienić.
Najbardziej niepokojące było to, jak opisywała chłopca, jak płakał, gdy go zabierali, jak krzyczał mama, gdy był niesiony przez obcych. Nie miałem świadomych wspomnień tego, ale coś w głębi mojego umysłu zaczęło się budzić, jak odległe echa koszmarów, które zapomniałem. List kończył się desperacką obietnicą. Pewnego dnia poznasz prawdę. Znajdę sposób, żeby ci wszystko opowiedzieć. Musisz wiedzieć, kim naprawdę jesteś, mój drogi synu. A potem zdanie, które odebrało mi oddech. Twoje prawdziwe imię to nie Marek. Jesteś Tomasz Nowak, mój mały Tomek. Jeśli czujecie ten sam dreszcz, co ja czułem w tym momencie, napiszcie w komentarzach słowo prawda. Subskrybujcie kanał, bo ta historia dopiero się zaczyna, a to, co nadchodzi, jest jeszcze bardziej szokujące. Spędziłem całą noc na strychu, czytając list za listem. Katarzyna dokumentowała wszystko skrupulatnie, daty, nazwiska, miejsca. Pisała o swoim życiu w Krakowie pod koniec lat 70., gdzie Polska była jeszcze pod reżimem komunistycznym. To były czasy strachu, nieufności i powszechnej korupcji. W listach opowiadała, jak zaszła w ciążę w wieku 19 lat z mężczyzną, który zniknął, gdy tylko dowiedział się o ciąży. Sama i bez wsparcia rodziny walczyła o wychowanie syna w małym mieszkaniu na przedmieściach Krakowa. Pracowała jako sprzątaczka w budynkach rządowych, żeby utrzymać dziecko, ale mimo to zawsze było jedzenie na stole i dużo miłości. Ale potem, w 1979 roku, wszystko się zmieniło. Katarzyna odkryła coś w budynku, gdzie pracowała, dokumenty, których nie powinna była zobaczyć. Wspominała o listach dzieci i wybranych rodzinach, ale nie wchodziła w szczegóły w pierwszych listach. To, co było jasne, to że stała się zagrożeniem dla kogoś bardzo wpływowego. List ze stycznia 1980 roku opisywał noc, kiedy zabrali jej syna. Było trzech mężczyzn, pisała. Powiedzieli, że mają nakaz sądowy, ale papier wyglądał fałszywie. Gdy poprosiłam o zobaczenie adwokata, zaśmiali się. Jeden z nich powiedział: widziałaś rzeczy, których nie powinnaś była zobaczyć, Katarzyno. Teraz twój syn będzie miał lepsze życie, z dala od ciebie, kropka. To, co mnie najbardziej poruszyło, to jak opisywała wymuszone pożegnanie. Tomek uczepił się moich nóg, płacząc. Obiecałam, że wrócę po niego, że mama zawsze go znajdzie. Ale oni wyrwali go z moich ramion, jakby był workiem ziemniaków. Ostatnią rzeczą, którą usłyszałam, były jego krzyki echujące korytarzem.
W kolejnych listach Katarzyna opisywała swoją rozpaczliwe poszukiwania. Chodziła do sierocińców, komisariatów, sądów. Wszyscy mówili to samo, nie ma żadnego zapisu dziecka o tym imieniu. To było tak, jakby Tomasz Nowak nigdy nie istniał. Jakbym nigdzie nie istniał. Muszę tu zrobić przerwę, bo to, co teraz opowiem, całkowicie zmieniło moje rozumienie własnego życia. Jeśli śledzicie tę historię, wiedzcie, że najlepsze, a może najgorsze, dopiero nadchodzi. Nie zapomnijcie subskrybować kanał, bo nie będziecie chcieli przegapić tego, co się dzieje dalej. Kolejne listy ujawniały prawdziwy zakres tego, co Katarzyna odkryła w tym budynku rządowym. Nie widziała tylko dokumentów dotyczących jednego dziecka, znalazła dowody systematycznej operacji, która zabierała dzieci problematycznym rodzinom i umieszczała je u rodzin politycznie niezawodnych. W liście z marca 1980 roku pisała: Odkryłam, że nie jestem jedyna. Jest dziesiątki matek takich jak ja. Wszystkie straciły swoje dzieci w ten sam sposób. Niektóre zostały uznane za psychicznie niestabilne, inne oskarżone o bycie złymi matkami, a niektóre, tak jak ja, po prostu zobaczyły rzeczy, których nie powinny były zobaczyć. Katarzyna zaczęła prowadzić własne śledztwo, wykorzystując swoje kontakty z pracy sprzątającej. Odkryła, że istniała lista wybranych rodzin, par bezdzietnych, lojalnych wobec partii, o dobrej sytuacji finansowej, które otrzymywały te dzieci przez proces adopcji przyspieszony i całkowicie nieprawidłowy. Najbardziej szokujące było odkrycie, że moi przybrani rodzice, Helena i Stanisław, byli na tej liście. List z kwietnia 1980 roku wspominał konkretnie ich nazwiska. Chłopiec został oddany Helenie i Stanisławowi Kowalskim w Gdańsku. Wierzą, że adopcja była legalna, że matka biologiczna zmarła podczas porodu. Nie wiedzą, że żyję, że szukam mojego syna. W tym momencie, siedząc na zimnej podłodze strychu, zacząłem rozumieć, dlaczego moi rodzice zawsze unikali rozmów o mojej adopcji. Dlaczego denerwowali się, gdy zadawałem pytania o moją biologiczną rodzinę. Nie byli złoczyńcami w tej historii. Oni też byli ofiarami skorumpowanego systemu, który bawił się ludzkimi życiami jak pionkami szachowymi. Kolejne listy dokumentowały nieustające poszukiwania Katarzyny. Podróżowała z Krakowa do Gdańska wielokrotnie, próbując znaleźć sposób na zobaczenie mnie, choćby z daleka. W liście z czerwca 1980 roku opisywała, jak udało jej się dowiedzieć, gdzie mieszkam i się uczę. Dziś zobaczyła mojego Tomka po raz pierwszy od 4 miesięcy. Pisała bardziej starannym charakterem pisma, jakby każde słowo było cenne. Bawił się w parku niedaleko szkoły. Tak bardzo urósł. Ma ten sam psotny uśmiech, który miał jako mały. Chciałam do niego podbiec, przytulić go, powiedzieć, że mama nigdy nie przestała szukać. Ale wiem, że to tylko przyniosłoby problemy jemu i rodzinie, która się nim teraz opiekuje.
Ale Katarzyna popełniła fatalny błąd. Ktoś ją widział, jak obserwowała. List z lipca 1980 roku ujawniał, że została skonfrontowana przez mężczyzn, którzy wyraźnie byli częścią tego samego schematu, który rozdzielił naszą rodzinę. Znaleźli mnie w hotelu, pisała bardziej pośpiesznym charakterem pisma, wyraźnie przestraszona. Powiedzieli, że jeśli będę dalej szukać, stanie się coś strasznego nie tylko ze mną, ale też z Tomkiem. Ta groźba powinna była wystarczyć, żeby się poddała, ale zdesperowana matka jest zdolna do wszystkiego. Kolejne listy pokazywały, jak opracowała plan dokumentowania wszystkiego, co odkryła, tworząc szczegółowe archiwum dowodów, które pewnego dnia mogłyby zostać użyte do ujawnienia prawdy. W szczególnie wzruszającym liście z sierpnia 1980 roku pisała: Nawet jeśli nigdy nie uda mi się cię ponownie przytulić, chcę, żebyś wiedział, że każdy dzień mojego życia był poświęcony tobie. Że każdego ranka budzę się, myśląc o twoim uśmiechu, a każdej nocy zasypiam, modląc się, żebyś był szczęśliwy i bezpieczny. Odkryła też coś jeszcze bardziej niepokojącego. Miała siostrę bliźniaczkę o imieniu Maria, która również straciła kontakt ze mną podczas całego tego procesu. Maria najwyraźniej próbowała pomóc Katarzynie w poszukiwaniach, ale też została zagrożona i zmuszona do milczenia. To, co odkryłem w kolejnych listach, sprawiło, że zakwestionowałem wszystko, co myślałem, że wiem o swoim dzieciństwie. Katarzynie udało się infiltrować system, wykorzystując swoją pozycję sprzątaczki do uzyskania dostępu do poufnych akt. Odkryła, że schemat był znacznie większy, niż sobie wyobrażała. Nie chodziło tylko o kilka nieprawidłowych adopcji, ale o zorganizowaną operację, która przez lata rozdzieliła setki rodzin. W liście z września 1980 roku wymieniała nazwiska innych dzieci, które zostały oddzielone od swoich rodzin. Agnieszka, która trafiła do rodziny w Poznaniu, Paweł, który skończył we Wrocławiu, Ewa, która została wysłana do Lublina. Każde imię było połączone ze szczegółami o biologicznej rodzinie i powodami, dla których dziecko zostało zabrane. Schemat był zawsze taki sam. Biedne rodziny, samotne matki, ludzie, którzy kwestionowali władzę lub po prostu znaleźli się w złym miejscu w złym czasie. Dzieci były strategicznie redystrybuowane do rodzin, które lepiej służyłyby interesom państwa. Ale Katarzynie udało się coś, czego odpowiedzialni za schemat się nie spodziewali. Znalazła Maję, swoją siostrę bliźniaczkę. Maja pracowała jako pielęgniarka w szpitalu w Warszawie i miała dostęp do dokumentacji medycznej, która potwierdzała wiele podejrzeń Katarzyny. List z października 1980 roku, napisany przez obie siostry, ujawniał, że odkryły nie tylko gdzie jestem, ale też gdzie są kilkoro innych dzieci. Mamy kompletną listę, pisały. Wiemy, gdzie są nasze dzieci i dzieci innych matek. Wiemy, kto jest odpowiedzialny. Teraz potrzebujemy odwagi, żeby działać.
Ich plan był prosty, ale niebezpieczny. Udokumentować wszystko, stworzyć kopie dowodów i dostarczyć je jednocześnie różnym władzom w różnych miastach, żeby niemożliwe było zatuszowanie skandalu. Skontaktowało się nawet z dziennikarzem w Warszawie, który był gotów opublikować historię. Listy z listopada 1980 roku pokazywały, jak plan postępował, ale też jak niebezpieczeństwo rosło. Katarzynie i Marii udało się sfotografować ważne dokumenty i zidentyfikować co najmniej 12 rodzin, które zostały nieprawidłowo rozdzielone. Małe nazwiska, daty, miejsca, wszystko, co było potrzebne do ujawnienia prawdy. Ale ktoś je obserwował. W liście z 15 listopada Katarzyna pisała: Śledzą nas. Wczoraj widziałam tego samego mężczyznę w czarnym płaszczu 3 razy w różnych miejscach. Maja powiedziała, że ktoś próbował włamać się do jej mieszkania w zeszłym tygodniu. Wiemy, że jesteśmy w niebezpieczeństwie, ale nie możemy teraz przestać. Następny list, datowany na 20 listopada, był inny od pozostałych. Charakter pisma był bardziej pośpieszny, na papierze były plamy, może łzy, może deszcz. Dziś bezpośrednio zagrozili Marii. Powiedzieli, że jeśli nie przestaniemy z naszym amatorskim śledztwem, stanie się coś strasznego nie tylko z nami, ale ze wszystkimi dziećmi, którym próbujemy pomóc. Włącznie z tobą, mój Tomku. Ale potem stało się coś nieoczekiwanego. W liście z 25 listopada Katarzyna pisała o odkryciu, które zmieniło wszystko. Odkryłyśmy, że Helena i Stanisław nie znają całej prawdy. Naprawdę wierzą, że jesteś sierotą, że twoja biologiczna matka zmarła. Naprawdę cię kochają. To wszystko komplikuje. Udało jej się zbliżyć do moich przybranych rodziców, obserwując ich z daleka, i zauważyła, że nie byli aktywną częścią schematu, byli tylko parą zdesperowaną z powodu braku dziecka, która została zmanipulowana przez system tak samo jak ona. Stanisław pracuje długie godziny w fabryce, żeby dać ci wszystko, co może. Helena robi na drutach wieczorami, tworząc ciepłe ubrania na zimę. Kochają cię tak, jak ja bym cię kochała, gdybym miała szansę. To odkrycie stworzyło dla Katarzyny niemożliwy dylemat moralny. Ujawnienie prawdy mogło zniszczyć jedyną stabilną rodzinę, którą znałem, ale dalsze milczenie oznaczało akceptację tego, że prawdziwi winni nigdy nie zostaną ukarani. Najdłuższy list w kolekcji był datowany na 10 grudnia 1980 roku. Katarzyna podjęła decyzję, która zmieniła bieg wszystkiego. Zdecydowała się bezpośrednio skonfrontować z Heleną i Stanisławem, opowiedzieć im prawdę o moim pochodzeniu i zaproponować rozwiązanie, które chroniłoby wszystkich. Spotkałam się z Heleną dziś, pisała. Na początku myślała, że jestem szalona próbująca sprawiać kłopoty. Ale gdy pokazałam zdjęcia, dokumenty, gdzie opowiedziałam szczegóły, które tylko biologiczna matka mogła znać, zobaczyłam zrozumienie w jej oczach. Helena to dobra kobieta, od razu zrozumiała tragedię całej sytuacji.
Spotkanie trwało godzinami. Helena wezwała Stanisława i razem wszyscy troje płakali, krzyczeli, a w końcu doszli do porozumienia, które w tych okolicznościach było najlepszym możliwym rozwiązaniem. Zostałbym z Heleną i Stanisławem, którzy dawali mi stabilne życie i prawdziwą miłość. Ale Katarzyna mogłaby mnie czasami widzieć, zawsze w tajemnicy, zawsze ostrożnie. Zgodzili się pozwolić mi widzieć, jak dorastasz z daleka, pisała Katarzyna. Helena obiecała, że pewnego dnia, gdy będziesz dorosły i będziesz mógł zrozumieć, opowiedzą prawdę. Stanisław powiedział, że zachowa te listy dla ciebie, jako dowód, że twoja biologiczna matka nigdy nie przestała cię kochać. Przez następne miesiące listy pokazywały, jak ten sekretny układ funkcjonował. Katarzyna opisywała cenne chwile, widząc mnie w parku, obserwując przedstawienia szkolne z daleka, śledząc mój wzrost poprzez staranne relacje Heleny. Ale najbardziej wzruszające były małe ingerencje, które robiła w moim życiu bez mojej wiedzy. Dziś zostawiłam książkę polskich bajek na ławce w parku, gdzie zawsze się bawisz, pisała w liście z marca 1981 roku. Helena powiedziała mi, że uwielbiasz historię, więc wybrałam najpiękniejsze z naszej kultury, żebyś je poznał. Pamiętałem tę książkę. Pojawiła się misteryjnie w parku, a moi rodzice pozwolili mi zabrać ją do domu. Była jedną z moich ulubionych książek w dzieciństwie, a teraz rozumiałem, dlaczego te historie zawsze tak głęboko mnie poruszały. Ostatnie listy w kolekcji były najtrudniejsze do przeczytania. Datowane między 1982 a 1983 rokiem, pokazywały, jak sytuacja stała się nie do zniesienia. Katarzyna była stale obserwowana, Maria została przeniesiona do szpitala w odległym mieście, a presja na wszystkich zaangażowanych rosła niebezpiecznie. Tracą z nami cierpliwość, pisała Katarzyna w styczniu 1983 roku. Wczoraj przyszedł do mojego mieszkania mężczyzna i powiedział, że wypadki mogą przytrafić się ludziom, którzy nie wiedzą, kiedy przestać. Zrozumiałam przekaz doskonale. Ale nawet pod groźbą nie przestała dokumentować wszystkiego. Ostatnie listy zawierały jeszcze bardziej szczegółowe informacje o schemacie, nazwiska zaangażowanych urzędników, lokalizacje ważnych archiwów, a nawet konta bankowe, gdzie wpłacane były pieniądze z opłat adopcyjnych. Ostatni list, datowany na 15 marca 1983 roku, był inny od wszystkich pozostałych. Był napisany tonem pożegnania, jakby Katarzyna wiedziała, że będzie ostatni. Mój drogi Tomku, jeśli to czytasz, oznacza to, że w końcu znalazłeś te listy.
Oznacza to, że Helena i Stanisław dotrzymali obietnicy i zachowali naszą historię dla ciebie. Kropka. Kontynuowała. Nie wiem, czy nadal będę żywa, gdy odkryjesz prawdę. Groźby stają się bardziej bezpośrednie i czuję, że mój czas się kończy. Ale chcę, żebyś wiedział, że każda chwila mojego życia po tym, jak nas rozdzielili, była poświęcona tobie. Że nigdy nie przestałam być twoją matką, nawet z daleka. List kończył się konkretnymi instrukcjami. Jeśli coś mi się stanie, wszystkie dowody są ukryte w mieszkaniu Mali w Warszawie. Znajdź ją, będzie wiedziała, co robić. I pamiętaj, jesteś Tomasz Nowak, syn Katarzyny Nowak i twoja historia zasługuje na opowiedzenie. Załączony do ostatniego listu był adres w Warszawie i numer telefonu. Drżącymi rękami wziąłem telefon i wybrałem numer. Po drugiej stronie linii odpowiedział głos starszej kobiety. Halo? To była Maja, moja ciotka, siostra bliźniaczka kobiety, która mnie urodziła. Gdy powiedziałem Mali, że znalazłem listy, płakała przez telefon. Płakała ponad 10 minut, nie mogąc mówić. Gdy w końcu się uspokoiła, powiedziała tylko: Katarzyna zawsze wiedziała, że ten dzień nadejdzie. Nigdy nie straciła nadziei. Maja opowiedziała mi, że Katarzyna zniknęła w kwietniu 1983 roku. Oficjalnie przeprowadziła się do innego kraju, ale Maja zawsze znała prawdę. Dowody, które Katarzyna zebrała, nigdy nie zostały dostarczone władzom, ponieważ tuż przed zniknięciem odkryła, że niektórzy dziennikarze i policjanci, którym ufała, też byli częścią schematu. Twoja matka była zbyt odważna dla własnego dobra, powiedziała mi Maria. Wiedziała, że ryzykuje, ale nie mogła zaakceptować niesprawiedliwości. W końcu wybrała ochronę ciebie i wszystkich innych dzieci, nawet jeśli oznaczało to poświęcenie własnego bezpieczeństwa. Dziś, 40 lat później, w końcu znam swoją prawdziwą historię. Rozumiem, dlaczego Helena i Stanisław zawsze wydawali się skrywać bolesny sekret, dlaczego czasami przyłapywałem ich na patrzeniu na mnie z wyrazem winy i smutku. Kochali mnie jak prawdziwego syna, ale nosili ciężar wiedzy, że zostałem wyrwany z ramion innej matki. Prawda jest złożona i bolesna, ale też wyzwalająca. Katarzyna Nowak była niezwykłą kobietą, która nigdy nie przestała walczyć o sprawiedliwość, nawet wiedząc, że może to kosztować ją życie. A ja jestem Tomasz Nowak, syn bohaterki, która poświęciła wszystko z miłości. Co myślicie o tej historii? Czy potraficie sobie wyobrazić odwagę, jakiej potrzebowała Katarzyna, żeby udokumentować to wszystko, znając ryzyko? Napiszcie swoje opinie w komentarzach. Bardzo chcę wiedzieć, co myślicie o tej podróży w poszukiwaniu prawdy. I nie zapomnijcie subskrybować kanał, bo mam wiele innych wzruszających historii do podzielenia się z wami.